Cześć, witajcie na kanale firmy Aplauz. Mam na imię Edek. Kontynuujemy naszą opowieść o historii firmy Neumann. W poprzednim odcinku poznaliśmy początki firmy, niektóre patentowe ciekawostki związane z geniuszem jej założyciela Georga Neumanna oraz opowiedzieliśmy o rozwoju firmy w pierwszych latach po wojnie. W dzisiejszym materiale opowiemy o jednym z najbardziej intensywnych okresów historii marki Neumann. Powojenne lata charakteryzowały się szybkim rozwojem technicznym i technologicznym. Branża audio oraz telewizyjna nie były wyjątkiem. Producenci elektroniki musieli odpowiadać na rosnące potrzeby swoich klientów, a niekiedy nawet je kreować. Tak jak zrobił to poniekąd Neumann w 1951 roku, wprowadzając na rynek mikrofon M49. Był to pierwszy mikrofon studyjny ze zmienną charakterystyką kierunkową. Mikrofon ten powstał jako referencyjny model, który miał zastąpić wcześniejsze rozwiązania i uprościć życie nadawcom i inżynierom dźwięku. Dzięki M49, aby zmienić charakterystykę kierunkowości, zamiast wymiany kapsuł wystarczyło zdalnie sterować charakterystyką z zasilacza. Dzięki zrównoważonej charakterystyce częstotliwościowej we wszystkich charakterystykach kierunkowych, od dookólnej przez kardioidalną po ósemkową, M49 był niezwykle uniwersalnym mikrofonem. Czy to orkiestra, fortepian, trąbka czy wokal, M49 nadawał się do nagrań wszelkiego rodzaju na najwyższym poziomie. Można powiedzieć, że mikrofon ten zrewolucjonizował nagrania dzięki bezstopniowej, zdalnie przełączanej charakterystyce kierunkowej. Był oparty o tą samą kapsułę z dużą membraną co U47 i plasuje się wśród najbardziej poszukiwanych mikrofonów lampowych wszechczasów. M49 jest również najdłużej produkowanym mikrofonem lampowym Neumanna. Był produkowany od 1951 do 1971 roku, a w sprzedaży był obecny do połowy lat 70. Oczywiście w tym czasie doczekał się kilku usprawnień technicznych i technologicznych. W 2022 roku został ponownie wydany przez Neumanna jako zestaw M49V. Więcej o najnowszej edycji tego kultowego mikrofonu dowiecie się z naszego materiału, link do którego znajdziecie w prawym górnym rogu. W tym samym roku co M49 został wypuszczony wszechkierunkowy model M50, który wyróżniał się nie tylko zastosowaniem przetwornika ciśnienia, ale także sposobem montażu membrany w kulistej kapsule. M50 charakteryzował się podbiciem wyższych częstotliwości od 8 do 16 kHz o około 6 dB i bardzo szybko zyskał uznanie jako podstawowy mikrofon do nagrywania instrumentów dętych oraz smyczkowych. Ten mikrofon odegrał również kluczową rolę w opracowaniu techniki nazywanej drzewem Decca, Decca Tree. Konfiguracja Decca Tree składa się od 3 do 5 mikrofonów w układzie litery T, który zapewnia dobrze zbalansowane nagrywanie stereo. Ta technika została opracowana i zamontowana po raz pierwszy w 1954 roku przez inżynierów Decca Recording Company.
i jest używana głównie i historycznie do nagrywania orkiestr. W czerwcu 2022 roku M50 został włączony do prestiżowej technologicznej galerii sław NAMM Tech Hall of Fame. Ogólnie rzecz biorąc, niewątpliwie najważniejszymi wydarzeniami w technologii nadawczej w latach 50. był rozwój telewizji i nadejście stereofonii. Oba te kierunki wymagały własnych wyspecjalizowanych mikrofonów. Nadawcy telewizyjni potrzebowali małych mikrofonów i w okresie od 1953 do 1956 roku Neumann wprowadził serię małych mikrofonów pojemnościowych o średnicy 21 mm, m.in. wszechkierunkowy KM53, kardioidalny KM54 i KM56 ze zmienną charakterystyką kierunkową. Jak wszystkie mikrofony tamtych czasów, działały z elektroniką lampową. KM56 z kolei ze względu na swoją złożoność był jednym z najdroższych mikrofonów tamtych czasów. Z kolei nagrywanie naturalnego dźwięku stereofonicznego wymagało dwóch mikrofonów ustawionych w taki sposób, aby ich odpowiedź czasowa i amplituda była zgodna. Idealnym rozwiązaniem było więc umieszczenie dwóch kapsuł w jednej obudowie. I tak w 1957 roku Neumann zaprezentował model SM2. Był to pierwszy mikrofon stereofoniczny, który bazował na modelu KM56. Dzięki dwóm niezależnie przełączanym systemom małej membrany, dokulna, kardioidalna, ósemkowa, SM2 pozwalał na różnego rodzaju techniki nagrywania stereo. Był produkowany do 1966 roku i przez wiele lat pozostawał jedynym mikrofonem stereofonicznym na świecie. Nawet dzisiaj profesjonaliści audio uważają go za świetne narzędzie do nagrań fortepianowych. W 1959 roku Neumann opracował MM5, trzeci model, a w zasadzie trzecią edycję mikrofonu pomiarowego z elektroniką o najniższym poziomie szumów, ale nadal oparty na lampach. MM5 miał pozostać ostatnim mikrofonem pomiarowym produkowanym przez firmę Neumann. Tak jak rejestratory poziomu Neumanna były standardowym wyposażeniem większości laboratoriów kalibracji akustycznej tamtych czasów, tak mikrofony kalibracyjne Neumanna służyły przez dziesięciolecia jako standard w branży akustycznej i były wykorzystywane niemal przez wszystkich producentów mikrofonów i głośników. Mikrofony kalibracyjne były produkowane przez Neumanna do wczesnych lat 70. Wspomniane wcześniej miniaturowe mikrofony z lat 50. i 60. były oczywiście mikrofonami lampowymi, aczkolwiek niewielki rozmiar tych mikrofonów zaskakuje nawet współczesnych użytkowników. Zwykle w nich stosowano lampę AC701 zaprojektowaną specjalnie do mikrofonów. Aczkolwiek najnowszy obwód lampowy Neumanna był używany w U67, przełączanym mikrofonie z dużą membraną. Ten mikrofon, który przetrwał do dziś jako U87, słusznie można nazwać najsłynniejszym mikrofonem studyjnym na świecie. Powstał on na samym początku szóstej dekady XX wieku. Był on kwintesencją studyjnego konia roboczego przez całe lata kształtowania się współczesnej muzyki. Historia jego powstania wiąże się z tym, że pod koniec lat 50. lampa Telefunken VF14, na której opierały się U47 i U48, została wycofana.
Ponieważ Neumann pozostawał jedynym klientem na tę lampę i jej produkcja już nie była opłacalna dla firmy Telefunken. Neumann został więc zmuszony opracować następcę. Postanowiono zaoferować wszystkie charakterystyki kierunkowe tych dwóch modeli w jednym mikrofonie. W międzyczasie rozpoczęła się era rock'n'rolla i niektórzy inżynierowie dźwięku nagrywali głośne wokale z wokalistami śpiewającymi bezpośrednio do mikrofonów z bardzo bliskiej odległości. Kiedy U47 lub U48 były używane w ten sposób, wielu inżynierów uważało wtedy, że brzmienie jest zbyt ostre. Jak na ironię z dzisiejszej perspektywy U47 i U48 są kultowe, szczególnie do użytku w wokalach z bliska, a niektórzy myślą, że uzyskują w taki sposób dźwięk vintage, a w rzeczywistości tworzą jakość dźwięku, która była szczególnie znienawidzona przez wielu złotych uszu tamtej epoki. Godnymi uwagi wyjątkami byli producenci Beatlesów George Martin oraz inżynierowie Norman Smith i Geoff Emerick. W efekcie prac Neumanna powstał U67, mikrofon z mniejszym naciskiem na wyższą średnicę i łagodniejszym efektem bliskości. Co ciekawe, prototyp tego modelu miał oznaczenie U60, ale po fazie testów został przemianowany na U67, aby uhonorować poprzednika i zapewnić ciągłość po U47. W ciągu pierwszych 5 lat jego produkcji sprzedano kilka tysięcy egzemplarzy, a wraz ze wzrostem popularności U67 zainteresowanie U47 spadło. W 1965 roku został sprzedany ostatni egzemplarz U47 i U67 ostatecznie zdominował rynek. Był na tyle popularny w Stanach Zjednoczonych, że reklamowano go w prasie tylko zdjęciem z podpisem „Zapytaj kogokolwiek”. W 2018 roku ten mikrofon został wznowiony przez Neumanna jako zestaw U67 Set. W 1964 roku Neumann opracował małą kapsułę kardioidalną o znacznie ulepszonej liniowości pozaosiowej. Zastosowano ją w mikrofonach KM64 i U64. Pozwalało to na zachowanie wysokiej jakości brzmienia w sytuacjach, gdy źródło dźwięku zmieniało swoją pozycję wobec mikrofonu, np. podczas wywiadów. Ogólnie rzecz biorąc, w latach 60. lampy pełniące rolę wzmacniaczy i przetworników impedancji zaczęto zastępować tranzystorami. Obwody mikrofonów pojemnościowych nie były więc wyjątkiem. W 1965 roku Neumann przedstawił swój pierwszy półprzewodnikowy mikrofon, model KTM. KTM był mikrofonem z małą membraną, wykorzystującym tą samą kapsułę co KM64. KTM został wkrótce zastąpiony przez KM74, który był prawie identyczny, z wyjątkiem mniejszej średnicy obudowy. I tak rozpoczęła się seria FET70, tranzystorowych wersji małych mikrofonów dookólnych i kardioidalnych, a także pojawiła się tranzystorowa wersja U67 pod nazwą u77. Wkrótce potem Neumann opracował koncepcję zasilania fantomowego plus 48 V, czyli tzw. fantom.
Zasilanie fantomowe dobrze znane w każdym studiu, na wszystkich scenach i w każdym interfejsie audio. Jak już wspomniałem, lampy zostały zastąpione technologią tranzystorową, dzięki czemu stało się możliwe zasilanie mikrofonów z pulpitu mikserskiego. Nie było jednak uniwersalnego standardu, a w związku z czym w branży panował bałagan. Niektóre studia instalowały nawet indywidualne rozwiązania wewnętrzne. Jednak to, co można było uznać za przejściowy chaos, zaczęło być powoli zagrożeniem. Jedna zła decyzja mogła zniszczyć drogi mikrofon. Tak więc w 1966 roku Neumann wprowadził koncepcję zasilania fantomowego 48 V. Ponieważ nie ma różnicy potencjałów między dwoma przewodami sygnałowymi, moc jest praktycznie niewidoczna, stąd też nazwa Phantom. Ten standard stopniowo zastąpił wszystkie inne schematy zasilania, ponieważ oferował kilka zalet, jedną z których jest to, że nie wpływa na mikrofony dynamiczne. Ponadto nie było potrzeby stosowania osobnego zasilacza dla każdego mikrofonu. Wszystkie wejścia mikrofonowe mogły być zasilane centralnie z jednego źródła 48 V. Specjalny wielożyłowy kabel mikrofonowy został zastąpiony standardowym kablem trzyżyłowym. Niezliczone typy złączy na całym świecie zostały zastąpione ujednoliconym trzypinowym złączem XLR. W związku z pojawieniem się Fantoma wzrosła również różnorodność modeli w ofercie Neumanna. Pierwszym mikrofonem Neumanna wykorzystującym zasilanie Phantom był wszechkierunkowy model KM83, a później kompatybilna seria FET80 rozrosła się do kilkunastu modeli, z których niektóre są nadal produkowane od 2018 roku. U87, U89, KMR81, KMR82 i USM69. Najbardziej znane modele z tej serii były kardioidalny KM84 z małą membraną i wielkomembranowy U87, który był następcą modelu U67. KM84 był kardioidalnym mikrofonem z małą membraną, który był produkowany do 1992 roku i pozostaje jednym z najpopularniejszych klasyków marki Neumann. Jego równomierna charakterystyka częstotliwościowa i spójna kierunkowość sprawiają, że jest to poszukiwany mikrofon dla wszystkich gatunków muzycznych. Z kolei U87 z 1967 roku jest prawdopodobnie najbardziej znanym i najczęściej używanym mikrofonem studyjnym na całym świecie. Jego gładki i wyrafinowany dźwięk jest równie kultowy jak elegancki i wygląd zewnętrzny. Mikrofon jest wyposażony w dużą kapsułę z podwójną membraną i trzema charakterystykami kierunkowymi: wszechkierunkową, kardioidalną i osymkową. U87 został standardem, jeśli chodzi o mikrofony domowe i śpiewu. Równolegle do U87 Neumann opracowuje jeszcze jednego następcę U67, model U77. W związku z tym, że zasilanie fantomowe nie było jeszcze standardem studyjnym, U77 działał w standardzie zasilania AB.
W międzyczasie w 1966 roku Neumann wypuścił na rynek swój pierwszy mikrofon krawatowy KML. Jego wzmacniacz półprzewodnikowy mógł być zasilany bateryjnie. Mikrofon był używany głównie z nadajnikami bezprzewodowymi, takimi jak Sennheiser SK1007. Skoro już obracamy się w okresie lat 60., to warto wspomnieć o jeszcze innej gałęzi biznesowej firmy Neumann. Choć większość opracowań Neumanna związana jest z doskonaleniem technologii mikrofonów pojemnościowych, firma kontynuuje produkcję sprzętu do produkcji płyt, a także działa w zakresie systemów miksowania dźwięku. Generalnie w całej historii Neumanna fizyczne ograniczenia sprzętu studyjnego były nieustannie przesuwane. W ten sposób powstał pierwszy studyjnej jakości wzmacniacz tranzystorowy pod marką TV, który miał doskonałe parametry techniczne. Poszczególne jego elementy zostały opracowane na początku lat 60. Następnie na wystawie radia i telewizji w Berlinie w 1963 roku Neumann zaprezentował swoją pierwszą w pełni tranzystorową konsolę mikserską. Urządzenie posiadało 10 kanałów wejściowych, 4 grupy i 2 kanały wyjściowe. Jego konstrukcja była zgodna z obowiązującymi normami niemieckimi. Wszystkie wejście i wyjście były symetryzowane, ale wewnętrzne obwody konsoli były niesymetryczne. Maksymalny poziom wyjściowy wynosił plus 6 dBm, co jest bardzo niskim poziomem jak na dzisiejsze standardy. Niemniej jednak amatorszczyzna, charakterystyczna dla początków technologii półprzewodnikowej, powoli zanikała. Rozwój tranzystorów krzemowych utorował drogę dla mocniejszych wzmacniaczy. Na bazie takich wzmacniaczy Neumann rozpoczął produkcję stołów mikserskich, w których pod względem elektrycznym i mechanicznym spełniły się najbardziej nierealne marzenia konsumentów. Dzięki sukcesowi tej technologii Neumann wyprodukował kilkaset konsol mikserskich na zamówienia dla wielu niemieckich i europejskich nadawców radiowych i telewizyjnych, studiów nagraniowych, studiów filmowych, teatrów i sal koncertowych. Postęp w badaniach doprowadził do powstania sprzętu sterowanego komputerowo. Tak więc pod koniec lat 70. Neumann wyposażył główną dyspozytornię radiostacji RIAS Berlin w komputerowy system routingu. Inne wyzwania obejmowały stworzenie konsolet mikserskich z możliwością przechowywania ustawień statycznych, takie jak wzmacniacze mikrofonowe, korektory, kontrolery i punkty crossowania. Konsole tego typu Neumann zainstalował w dwóch berlińskich teatrach: Schiller Theater i Theater des Westens. Kulminacją postępującej automatyzacji urządzeń sterujących były konsolety mikserskie serii N7000. W konsoletach tych zapisywanie wartości statycznych i dynamicznych wszystkich parametrów, a także sterowanie sterownikami silników oraz wzmacniaczami VCA zostało w pełni zautomatyzowane. Konsole tego typu zainstalowano w Filharmonii Berlińskiej i szeregu firm nadawczych, a także w Centrum Medialnym Federalnych Sił Obronnych Niemiec. Omówiony przez nas w tym odcinku okres od lat 50. do 70.
To były niezwykle intensywne 20 lat w historii firmy. Można powiedzieć, że w tym okresie Neumann zaprojektował i dał światu ikoniczne produkty, które nie tylko zdecydowały o potędze marce w świecie audio, ale także napędzały rozwój całej branży. Zachęcamy do śledzenia, jak firma rozwijała się dalej w kolejnych odcinkach. A tymczasem dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnej części naszej opowieści. Nie zapomnijcie dać lajka i suba. Cześć!